Cześć, witajcie moi drodzy w nowym roku. Co prawda ja ten materiał nagrywam trzydziestego grudnia, więc pewnie większość z Was jeszcze śpi po sylwestrowych imprezach, a dzisiaj będzie unboxing paczkowy. Co roku jest praktycznie w okresie świątecznym, ale w tym roku dla odmiany robimy unboxing noworoczny. A będzie bardzo fajny produkt, który sobie zakupiłem pod metodę, jak i również pod P V A. Z opisu filmu już pewnie wiecie, o co chodzi, a korzystając z okazji, że mamy właśnie nowy rok, to życzę Wam, abyście spełnili swoje wędkarskie marzenia w nowym już dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jest bardzo zimno, dzisiaj jest mega wietrznie, zaraz ma padać śnieg. Jesteśmy przemarznięci, ale no czego to się nie robi i tradycję trzeba zachować i po raz pierwszy otworzyć paczuchę w okresie noworocznym. Dobra, moi drodzy, jak pewnie zauważyliście, będzie to wiadro z akcesoriami modułowe od marki Korda. Uważam, że jest to naprawdę świetny produkt. Kupiłem go za sto dziewięćdziesiąt chyba złotych. Musicie popatrzeć, bo czasami są promocje na tego typu produkt. Będą jeszcze dwie rzeczy, ale to o tym za chwilę sobie porozmawiamy. Paczuchę już tutaj otwieram i wyjmujemy nasze wiadro, czyli część główną. To na razie idzie tutaj na bok. W sumie. No i dobra, mamy naszą rzecz główną, czyli Korda P V A Kontainer System. Na pierwszy rzut oka możemy zauważyć bardzo fajny, kolorystyczny motyw camo. To wszystko już powoli możemy otwierać. Jeszcze ciepły, pomimo że jest na minusie i ogromny wiatr. Dobra, to na razie na bok. W środku mamy już na dzień dobry dwa solid bagi. Są to worki P V A, oczywiście od Kordy. Jeden to jest w rozmiarze S oraz drugi w rozmiarze M, nieco szerszy i zapewne dłuższy, co można zauważyć. Dwa woreczki w zestawie. Do tego mamy łopatkę, bardzo fajna, małych gabarytów, która ułatwi zdecydowanie wprowadzanie nam czy to pelletu do siatek P V A, czy pod metodę, to również do nabierania zanęty do foremki. Bardzo fajne rozwiązanie. No i tutaj mamy strzykawkę. Strzykawka nie jest to nic nadzwyczajnego, prosta, zwykła strzykawka z dwiema igłami o różnych średnicach, cieńsza i grubsza. Po prostu bierzemy sobie igłę, napełniamy strzykawkę jakimś aminoglugiem, boosterem i wstrzykujemy sobie do woreczku. Też fajnie, że jest to w zestawie.
na bok. No i tutaj mamy już dwie modułowe skrzyneczki. Tutaj mamy pierwszą kasetkę, która właśnie może posłużyć nam do przetrzymywania różnych akcesorii, ciężarków, koszyczków zanętowych, woreczków P V A, tych innych akcesorii, co tu naprawdę chcemy, to sobie możemy włożyć. Tutaj mamy kolejną kasetkę również podobną, tylko dzieloną na dwie takie osobne przegródki. Mamy jedną, e, gdzie możemy nieco dłuższe, czy nawet igły tutaj sobie powkładać, a tutaj mamy na na przykład jakieś woreczki, czy inne drobne akcesoria. Następnie mamy jedną większą kasetkę, gdzie możemy sobie na przykład nasypać do połowy peletu, czy jakichś innych mieszanek zanętowych i to po prostu sobie tutaj wkładamy. Nawet jak włożymy do środka, to widać, że mamy trzy czwarte przestrzeni wolnej i sobie właśnie możemy przechowywać albo jakieś akcesoria, które chcemy, czy jakieś właśnie zanęty. A propos zanęt, to dla mnie bardzo fajne rozwiązanie jest w kolejnym tutaj modułowym etapie. Otóż na samym dnie mamy dwie takie dwa pojemniki zamykane, dzielone na pół, które właśnie mogą służyć do przechowywania, tak jak wcześniej wspomniałem, czy peletów, czy jakichś zanęt. Może to jest wszystko zamykane, więc ewentualne jakieś zapachy, czy coś, co nie chcemy, żeby nam się rozlało w ogóle w tym wiaderku, to przez to właśnie zabezpieczenie nie będzie możliwe. Bardzo fajnie i sztywnie przylega to do pojemników. A propos tych pojemników, to właśnie ja będę używał tutaj zanęty, tutaj na przykład peletu dwumilimetrowego, gdy będę wykorzystywał ten system pod metodę. A tutaj jeszcze fajnym rozwiązaniem jest, że możemy sobie to wszystko wyjąć i mamy jeden większy pojemnik. I tak prezentuje się nasz ten cały system. Wszystko naprawdę jest bardzo fajnie przemyślane, tak jak pewnie wspominałem na początku, bo tutaj tyle się dzieje, co chwilę coś się wywraca, że <laughs> mogę się powtarzać, ale mam wiele różnych wiaderek. Rich Monkey był takim modułowym wiadrem, gdzie naprawdę podobało mi się, bo były tutaj te dwie osobne kasetki, można było je sobie tutaj przymocować. Ale tutaj mamy zdecydowanie większy wybór wszystkiego. Ta łopatka chyba <laughs> najfajniejsza. Ja naprawdę lubię takie gadżety. Zresztą wielokrotnie to powtarzam, że jestem gadżeciarzem, tak, przyznaję się do tego. I jak otwieramy takie rzeczy, to tak naprawdę czujemy się jak małe dzieci z otwierania prezentu. A jeszcze są dwa produkty, które chciałbym Wam pokazać, które też również sobie zamówiłem. Bo zawsze mam problem z przyponami do metody, gdzieś tam wszystko jest porozwalane. Dlatego wziąłem sobie pojemnik na przypony, gdzie wszystko teraz będę trzymał w jednym miejscu. Ten sam mam również z Kordy do przyponów karpiowych, dłuższy, natomiast nie wiedziałem, że w ogóle w ofercie mają takie krótkie. I naprawdę jest to bardzo fajne, z przeznaczeniem chociażby do przyponów do metody. Tak on się prezentuje. dwudziestocentymetrowy, mały i nawet możemy sprawdzić, czy on się zmieści tutaj do środka. Tak, zmieści się do środka, do wiadra bez problemu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Korda Compact Pocket w rozmiarze large, czyli taka saszetka, czy to do przechowywania chociażby, nie wiem, kart wędkarskich, ale bardzo fajnie się sprawdza właśnie do P V-ek, gdzie możemy je ochronić przed zawilgoceniem i tak dalej. A że tych różnych właśnie torebek i z Kordy i z Nesza mam dosyć sporo, to wszystko sobie tutaj schowam. Nawet sprawdzimy, czy ona się tutaj mieści. Mieści się bez problemu. Nawet ta duża saszetka, możemy ją tu zasunąć i trzymać. Na pewno mi się ten piórnik na przypony przyda. Przede wszystkim dlatego, że jest sztywny, więc tutaj nic nam się nie uszkodzi. Jest naprawdę bardzo fajnie i masywnie wykonany. Kosztuje ponad sto złotych, ale naprawdę warto, bo nie jest to taki, wiecie, zwykły plastik. Korda naprawdę wykonała go bardzo solidnie. Ma dużo takich, jak zauważyliście, przegródek, gdzie możemy sobie włożyć na przykład krętliki czy jakieś rurki. Również właśnie pod metodę będzie to świetne rozwiązanie. Zapewne będę w tym roku jeszcze kupował wiele różnych zakupów z Kordy, bo naprawdę strasznie mi się podoba ich nowa seria, czy to toreb, czy to właśnie takich różnych dodatków, akcesoriów. Macie różne rozmiary, produkty odporne na wodę, jest tego naprawdę bardzo dużo, dlatego warto sobie zobaczyć, a może komuś coś też przypadnie do gustu. Kończymy powoli ten unboxing paczkowy, bo jest tak naprawdę zimno, tak tutaj zmarzliśmy z kolegą i nagrywamy to już chyba z pół godziny, bo co chwilę coś się wywraca, ale na szczęście udało się nagrać. Moi drodzy, raz jeszcze życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, a już niedługo, bo w sumie film, myślę, że za tydzień, dwa pojawi się z połowu szczupaków. Tak, nie byłem trzy czy cztery lata na szczupakach, aż w końcu w tym sezonie nie wytrzymałem i stwierdziłem, że muszę połowić je na żywca. I to będzie taka składanka z kilku, kilkugodzinnych wypadów właśnie nad okoliczny zbiornik. I będzie też kontynuacja bardzo ciekawej serii, nie tylko o dipach, boosterach, zalewach, kulkach proteinowych, ale coś innego, dlatego warto zasubskrybować kanał. Jeśli macie ochotę, możecie wesprzeć kanał, to pomoże się rozwijać. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze. Dołączajcie do grupy Morf Fishing Wędkarstwo na Facebooku. Cześć, do zobaczenia.